Proszę sobie wyobrazić, że w drugiej połowie lat pięćdziesiątych na przykład komuniści, sekretariat Komitetu Centralnego P Z P R podjął decyzję o tym, że trzeba po prostu stworzyć markę papierosów, które miałyby się nazywać na przykład Wawel i na, na nie wiem jak to nazwać, na opakowaniu tych, tych, papieros, tych papierosów miało być właśnie, miało być zdjęcie Wawelu, Kra- Krakowa i oni uważali, że jak pokażą tego typu papierosy albo czekoladę Warszawa na przykład, prawda, że jak oni po- pokażą tego typu produkty tutaj, no to to spowoduje właśnie, no nie wiem, serce bardziej, będzie bardziej biło i ludzie sobie pomyślą, no zobacz, jak piękny nasz Kraków albo jaka piękna nasza Warszawa i będą po prostu, no, że tak powiem, od czekolady do powrotu, do powrotu do Polski. No mniej więcej, mniej więcej o to w tym wszystkim chodziło. Zresztą w drugiej połowie lat pięćdziesiątych komuniści nawet zainicjowali taką akcję paczkową. Wysyłali tego typu produkty na wybrane adresy, które spisywali z książek telefonicznych w Stanach Zjednoczonych, na przykład w Nowym Jorku. Wypisywali polsko brzmiące nazwiska i wysyłali na te adresy po prostu różnego typu produkty albo nawet jakieś prospekty, też w których nie było żadnych ideologicznych wątków, tylko na przykład pokazywało na jakiś piękny krajobraz jakiegoś miejsca w Polsce. No, wszystko było obliczone na tą właśnie tęsknotę, a, a, a przez tą tęsknotę po prostu myślano o tym, że no skoro, skoro ludzie zaczną tęsknić, zaczną więc przyjeżdżać, a więc przestaną po prostu angażować się w działalność taką antykomunistyczną na terenie Stanów Zjednoczonych, a więc w działalność anty, anty-P R L-owską. I o, o to w tym wszystkim chodziło, że komuniści mówili, o, mówili też o tym, że trzeba w jakiś sposób odkleić kierownictwo, nie wiem, środowisk polonijnych od tak zwanych mas polonijnych. Te masy polonijne oni właśnie chcieli jakoś, jakoś po prostu przyciągnąć do siebie. W ten sposób, nie wiem, środowiska opiniotwórcze Polonii amerykańskiej no, byłyby pozbawione właśnie tego naturalnego zaplecza no, politycznego w jakimś sensie.
Rozumiem, że w latach siedemdziesiątych podejście komunistów stało się bardziej wyrafinowane. Podjęto nowe metody oddziaływania bardziej skuteczne, no i zaczęli, zaczęli odnosić pewne sukcesy. Czy możesz nam powiedzieć coś na ten temat?
Tak, bo lata siedemdziesiąte to jest okres, kiedy ta konsekwentna polityka zapoczątkowana w połowie lat pięćdziesiątych, tym pierwszym przełomem, zaczęła przynosić już pewne skutki. I można na kilku, na kilku przykładach czy kilku płaszczyznach pokazać po prostu, jak ta polityka zaczęła przynosić właśnie skutki. Znaczy, pierwszy to na przykład związany z duszpasterstwem polonijnym w Stanach Zjednoczonych. Komuniści na przykład bardzo chytrze wykorzystali jakby proces wymiany księży czy duszpasterzy polonijnych gdzieś tam z połowy lat sześćdziesiątych na księży, którzy zazwyczaj albo urodzili się w czasie wojny, albo po wojnie, ale w każdym razie kończyli seminaria duchowne już w Polsce Ludowej po wojnie i przyjeżdżali tutaj, byli kierowani na placówki duszpasterskie do Stanów Zjednoczonych i wymieniali tych księży związanych z emigracją wojenną, a więc emigracją stricte antykomunistyczną. I w połowie lat sześćdziesiątych zrobiono taki eksperyment. Wysłano trzydziestu ośmiu księży do Stanów Zjednoczonych i chciano po prostu sprawdzić, na ile ci księża jakby zachowają tą swoją lojalność wobec Polski Ludowej. To znaczy ta lojalność miała polegać na tym, że jak oni tu przyjechali, to nie głosili, jakby nie wpisywali się w ten nurt antykomunistyczny na terenie Stanów Zjednoczonych, nie mówili takim głosem jak ich poprzednicy w poszczególnych polskich parafiach, tylko mówili, zaczęli chwalić za jakieś tam dokonania Polskę Ludową. To nie chodziło o to, że oni mówili, że marksizm jest do pogodzenia z komunizmem, tylko oni mówili, jak to dzięki Polsce, dzięki komunistom Polska na przykład się wspaniało, wspaniale odbudowuje, prawda? Albo że dzięki komunistom niedługo będziemy odbudowywali Zamek Królewski. O to tylko chodziło. Chodziło tylko o pewne akcenty, o zasygnalizowanie jakichś właśnie pozytywów, a, a to z kolei miało spowodować no jakby zmianę świadomości w środowiskach polonijnych. A lata siedemdziesiąte to już jest, można powiedzieć, okres rozkwitu tej polityki, nowej polityki duszpasterskiej na odcinku polityki, polityki polonijnej. Naj, najbardziej reprezentatywne ośrodki polskiego duszpasterstwa, jak amerykańska Częstochowa czy, czy Seminarium Polskie w Orchard Lake, zaczynają po prostu realizować paradoksalnie tą politykę, tą politykę Polski Ludowej. Ja wspominałem już parę razy o takiej skandalicznej książce Poland, która w siedemdziesiątym drugim roku nakładem Zakładów Naukowych Orchard Lake została tutaj opublikowana w języku angielskim. I żeby już nie wchodzić po prostu w analizę treści tej książki, tylko powiem po prostu, że na okładce tej książki jest taka fotografia niezwykle z-, z-, znamienna dziewcząt uśmiechniętych, które trzymają baloniki z napisem dwudziestego drugiego lipca. To po prostu wcześniej, jeszcze w latach sześćdziesiątych czy pięćdziesiątych byłoby nie do pomyślenia na gruncie amerykańskim, żeby księża polscy po prostu wydawali takie, no, takie pisma propagujące w jakimś sensie Polskę Ludową i jej dokonania. Zresztą cała treść książki jakby właśnie kręci się wokół tego, jak to Polska się rozwija, odbudowuje, przemysł się rozwija, dzieci, młodzież się uczy za darmo i tak dalej, i tak dalej. Inny przykład to wymiana naukowa. Tutaj komuniści znaleźli po prostu taką świetną dla siebie jakby przestrzeń dla realizacji własnych interesów. Znaczy uważali, że z jednej strony będą właśnie Grali na tęsknotę obliczoną na pozyskanie tak zwanych mas polonijnych, czyli tych, tak powiem, polonusów, prostszych trochę, trochę ludzi, jak to oni mówili, ale z drugiej strony w tej polityce wymiany naukowej chodziło o pozyskanie no, elit polonijnych. Czyli mamy takie klasyczne działanie po prostu na dwóch, na dwóch odcinkach. Chodziło o to, że po prostu komuniści, przyglądając się środowiskom naukowym, czy naukowców pochodzenia polskiego, zaobserwowali, że część z nich zaczyna głosić poglądy niejako sprzeczne z tym, co środowiska polonijne dotychczas głosiły. Mianowicie zaczęli oni mówić, że należy po prostu we własnych badaniach, na przykład historycznych, czy to nawet dotyczy całej humanistyki, brać pod uwagę po prostu dokonania nauki P R L-owskiej. I oczywiście należy się zgodzić z tym, że należało korzystać z niektórych prac, nawet jakoś w niewielkim stopniu zideologizowanych, a które wychodziły w, w kraju. Natomiast czym innym jest jakby no, zacieśnienie jakiejś współpracy na, na niwie naukowej pomiędzy środowiskami polskich naukowców w Stanach a, a krajem. No bo wiadomo po prostu, że nie ma czegoś takiego jak swoboda badawcza w P R L-u, tylko że nad tym wszystkim jest jakaś czapa po prostu ideologii czy, czy władz P R L. No i to bardzo, bardzo ciekawa historia, która się zaczyna gdzieś tam w połowie lat sześćdziesiątych. Widziałem takie dokumenty, w których jest mowa o tym, że na przykład profesor Dziewanowski jest zwolennikiem zacieśnienia kontaktów z nauką P R L-owską, a na przykład Wacław Jędrzejewicz czy Oskar, czy, czy nie, nie, nie Oskar, tylko zaraz sobie, Oskar Halecki jest, jest przeciwny po prostu, są przeciwni tym kontaktom. No i jakby to, to pokazuje, to, to pokazuje jakby to, co się stało w latach siedemdziesiątych. Znaczy Dziewanowski zaczął bywać w Polsce, no Halecki już nie żył, Jędrzejewicz się temu sprzeciwiał, ale za w ślady Dziewanowskiego poszli później Tadeusz Gromada, Eugeniusz Kusielewicz i wielu, wielu innych. Do tego jeszcze należy dodać po prostu no, tą akcję wymiany stypendialnej, którą, którą na terenie Stanów Zjednoczonych realizowała Fundacja Kościuszkowska. To był zresztą taki e, główny partner komunistów w realizacji tej polityki polonijnej w aspekcie wymiany naukowej. E, dzięki Fundacji Kościuszkowskiej, a więc w jakimś sensie pieniądzom amerykańskim, e, komuniści mogli <laughs> realizować paradoksalnie własną, e, własną politykę. To znaczy Fundacja Kościuszkowska dawała, fundowała stypendia, a komuniści na te stypendia kierowali swoich w jakimś sensie ludzi. Nie, nie twierdzę, że wszyscy, którzy wyjechali na te stypendia, byli, nie wiem, powiązani z wywiadem, ale wiadomo, że wielu po prostu z tych stypendystów Fundacji Kościuszkowskiej z kraju no, było jakoś związanych z, ze służbami specjalnymi P R L.
Możesz nam podać konkretne przykłady, jak podchodzono organizacje polonijne i liderów tych organizacji?
Oczywiście celem numer jeden dla bezpieki i komunistów był Kongres Polonii Amerykańskiej.